Cześć, pytaliście w komentarzach pod ostatnimi filmami, jaki używam laser i dzisiaj odpowiedź na to pytanie w filmie o poziomicy laserowej. Zapraszam. Laser, który używam od kilku tygodni, to G L L trzysta osiemdziesiąt Professional firmy Bosch. Jest to nowe urządzenie na rynku, a charakteryzuje się tym, że ma trzy wysokiej mocy diody laserowe, które świecą laserem w trzech liniach wokół własnej osi. Zasięg pracy to promień około trzydziestu metrów, dokładność pomiaru plus minus dwie dziesiąte milimetra przy jednym metrze. Kolor wiązki lasera czerwony, a czas pracy na bateriach w trybie z uruchomionymi trzema laserami to cztery godziny. A propos baterii, to laser zasilany jest czterema paluszkami. Ja od razu zainwestowałem w ładowarkę i akumulatorki. Myślę, że praca na bateriach nie ma większego sensu. Laser jest solidnie zbudowany, prosty w obsłudze, odporny na pył i zachlapanie wodą, stopień ochrony I P pięćdziesiąt cztery.
Tyle informacji wstępnych. Przetestuję teraz i sprawdzę, jak działa taka poziomica.
Jesteśmy w niewielkim pokoju, w którym zrobię obrysowanie wokół linią poziomą. Zobaczmy najpierw, jak to wygląda poziomicą. Dwumetrową zaznaczam dobrą poziomicą. Ustawiłem oczko jak najlepiej tylko potrafiłem, żeby było na samym środku i narysowałem linię ołówkiem. Przesuwając się dalej, przeniosłem poziom do końca ściany. Następnie przeniosłem poziom na ściankę obok. Dalej na ścianę z drzwiami. Niestety tu małe utrudnienie, bo przeszkadzał włącznik światła, ale dałem radę. Sprawdziłem też po skosie, czy poziom jest nadal utrzymany. Zaznaczyłem do końca i na ściance z oknem przerzuciłem poziom na drugą stronę. I widać, że równo nie jest, około centymetra uciekło. Także mierzenie poziomicą, nawet dobrą, w większych odległości to loteria. Raz, że ściana może być krzywa, poza tym na oczku tego bąbelka idealnie równo nie ustawimy. Chciałem jeszcze zobaczyć, jak to wyjdzie popularną szlauwagą, czyli poziomicą wodną, ale roboty z tym nie mało. Najpierw napełniłem wąż wodą, później odplątałem i układałem na podłodze, odpowietrzałem, ustawiałem, miałem przymocować taśmą końcówkę w jednym narożniku i w końcu dałem sobie spokój. Dobrze, to sprawdźmy laser. Rozstawiłem statyw, włożyłem naładowane akumulatorki, przykręciłem płytkę i zamocowałem laser na statywie. Ustawiłem wstępnie mniej więcej w poziomie.
I przełączyłem włącznik na odblokowaną kłódkę. Laser zaświecił wokół na wszystkich ścianach, linia już sama ustawia się w poziomie, wystarczy korbką ustalić wysokość. I to w zasadzie tyle roboty. Dwumetrową poziomicą zajęło mi to około dziesięć minut, laserem z rozstawieniem statywu kilkadziesiąt sekund. Poziomicą mimo moich starań nie wyszło to dobrze. Laser dokładnie obrysowuje całą powierzchnię wokół bez żadnych przerw czy załamań linii i ma dużą precyzję. Widać teraz też, że wcześniejsze zaznaczenie zaczęło mi uciekać w dół. Co istotne, urządzenie nie musi być ustawione w idealnym poziomie, żeby prawidłowo wskazywało linię. Laser ma zakres automatycznej niwelacji plus minus cztery stopnie. Jeżeli urządzenie jest za bardzo przechylone, usłyszymy charakterystyczny dźwięk. Wciskając przycisk laser możemy przełączać się pomiędzy trybami pracy. Po kolei linia pozioma, linia pionowa, dwie linie pionowe i ostatni tryb linia pozioma i dwie pionowe. W ten sposób dzięki trzem liniom możemy wykonywać równocześnie kilka prac w całym pomieszczeniu. Kolejna przydatna funkcja to zablokowanie wiązki lasera. Przełączamy na zamkniętą kłódkę i mamy teraz wyłączone poziomowanie. Możemy wyznaczyć sobie linię od punktu A do punktu B. Tutaj jest jeszcze taki przycisk, uruchamiamy go wtedy, gdy pracujemy z odbiornikiem, który można dokupić. Zwiększa to zasięg pracy w średnicy do stu dwudziestu metrów. Sprawdziłem też linię pionową, jest w porządku.
Zobaczcie teraz w praktyce, jak wykorzystałem ten laser w moich ostatnich pracach remontowych.
W łazience miałem do zrobienia sufit podwieszany, ustawiłem statyw na umywalce. Można też dokupić pręt teleskopowy i na nim mocować laser. Wyznaczyłem wysokość obramówki, podocinałem profile U D, przykładałem pod linię lasera i mocowałem. Normalnie musiałbym bawić się poziomicą, zaznaczać ołówkiem, przenosić poziomy, także wygoda i szybkość pracy nieporównywalna. Jedyne co to trzeba uważać, żeby nie zasłaniać lasera. Kolejna praca, w której laser był mi bardzo pomocny, to układanie paneli winylowych. Tutaj w prosty sposób wyznaczyłem sobie linię, według której kleiłem panele. Rozwiązanie takie ma dodatkowy atut, że w czasie pracy możemy przesuwać oraz ustawiać laser i mieć stały podgląd linii. No i remont elewacji, który mogliście obserwować w ostatnich moich filmach. Tutaj poziomica laserowa bardzo mi pomogła, najpierw w układaniu klinkieru, gdzie każdy rząd płytek kontrolowałem poziomem lasera. Nie wiem, inaczej sznurkiem czy zwykłą poziomicą sobie tego nie wyobrażam. Fajne jest to, że nakładasz klej i nie zamazujesz kreski, jakby to było w przypadku ołówka. Laser pomógł mi tutaj w wielu sytuacjach, na przykład w równym docięciu płytek już przyklejonych, czy w przenoszeniu poziomu z jednej ściany na drugą. Podobnie przy klejeniu deski, laserem ustawiałem linię poziomą i pod nią kleiłem paski okładziny.
A pionowa linia była pomocna przy oknie na drugiej stronie budynku. Także dzięki poziomicy laserowej praca przy elewacji była na pewno dużo łatwiejsza, szybsza i dokładniejsza.
Oprócz tego urządzenia dostępne są jeszcze dwa inne lasery z tej serii, nieco bardziej wzbogacone funkcjami. Model trzy osiemdziesiąt C ma dodatkowe zasilanie dwunastowoltowym akumulatorem. Laser można też zdalnie sterować smartfonem, natomiast model trzy osiemdziesiąt C G ma do czterech razy lepszą widoczność dzięki zielonym liniom laserowym. Podsumowując, dobra poziomica laserowa to urządzenie, które bardzo ułatwia i przyspiesza pracę i warto ją mieć w swojej skrzynce narzędziowej. Pozdrawiam i do zobaczenia.